Witaj, kochana. Jestem tu dzisiaj po to, żeby powiedzieć Tobie coś więcej na temat programu Body and Mind, którego jestem ambasadorką już od 2018 roku i to jest niesamowita przygoda, nie tylko dla mnie, ale dla wielu, wielu moich klientek, bo od tego czasu przewinęło się przez program setki, jak nie tysiące osób, tysiące kobiet, którym pomogłam zrozumieć trochę bardziej ich potrzeby, nawyki żywieniowe, osiągnąć cele, mniejszą oponkę czy brzuszek, zadbać o to ciało, poczuć się lepiej, poczuć więcej energii. Tysiące kobiet, które mi zaufały i za to dzisiaj też jestem wdzięczna. I chciałam Ci pokazać, czym jest program Body and Mind i dlaczego warto z tego programu skorzystać. Ja dołączyłam w takim momencie, trochę mojej historii, ale jest to ważne. Ja dołączyłam w takim momencie, kiedy byłam po ciąży 2 miesiące, moja córeczka miała 2 miesiące i domyślasz się, jeżeli jesteś już mamą, to wiesz, że ten czas po porodzie jest no, dosyć wymagający. I ja też czułam się, no nie czułam się dobrze, nie czułam się na tamten moment dobrze, energii brak, włosy wypadały, osłabienie, a jeszcze karmienie piersią, wiadomo, tak to u mnie wyglądało. Dlatego chciałam coś zrobić, chciałam zadbać o siebie, chciałam, żeby po prostu było mi lepiej. I wyobraź sobie, że właśnie trafiłam na program Body and Mind, ktoś mi go zarekomendował, tak jak ja dzisiaj go Tobie rekomenduję i zaczęłam sobie od fantastycznych produktów, na które od razu się zdecydowałam, dlatego że te produkty właśnie dowiedziałam się, że to są po prostu warzywa i owoce, susz z 30 rodzajów warzyw i owoców, mają badania kliniczne, więc jako mama karmiąca wiedziałam, że mogę je stosować, bo to są po prostu warzywa i owoce, dodatkowa porcja warzyw i owoców w ciągu dnia, a nie byłam wtedy jakąś super osobą jedzącą warzywa i owoce, dlatego postanowiłam się tym wzmocnić. I od razu po 2 tygodniach około poczułam się naprawdę lepiej, poczułam więcej energii, poczułam jakby taką moc, siłę i wiedziałam, że to jest zasługa tych produktów. A bardzo mi też zależało na tym, że jeżeli karmiłam piersią, no to chciałam, aby moja córka miała też lepsze składniki, żeby się tutaj, żeby można było ją lepiej odżywić. I ten zestaw był cudowny. Potem dołączyłam jeszcze Shake'i Complete, a także kwasy omega, słuchajcie, które są niezbędne dla naszego organizmu i konieczna jest ich suplementacja. To są akurat kwasy omega z pominięciem ryb, czyli wegańskie, dlatego, czyli po prostu z alg, dlatego tak świetnie się uzupełniały z tymi warzywami, owocami, żeby transportować te wszystkie składniki w moim ciele. I to był, kochani, strzał w dziesiątkę. Ja się zakochałam w tych produktach, one są cudowne, one zlikwidowały mi stany zapalne, one poprawiły moją odporność, także od tego czasu nie mam problemów z odpornością.
Po prostu moje ciało funkcjonuje zdecydowanie lepiej, a ja z każdym rokiem wyglądam coraz lepiej i młodnieję, dosłownie młodnieję. Także jest to niesamowita sprawa. Od razu z tymi produktami dostałam, bo zamówiłam sobie żelki dla mojego syna, który był starszy i który już mógł sobie takie żelki spożywać. Jest to program właśnie z tymi esencjami warzywa, owoce, jagody. Jeżeli dodatkowo chcesz odżywić dziecko, to takie produkty, żelki warzywno-owocowe możesz dostać dla niego za darmo i ja z tej okazji skorzystałam. I mój syn po prostu sobie zaczął je stosować i też widziałam u niego poprawę odporności, poprawę jakichś stanów alergicznych, które miał wcześniej. Także byłam bardzo, bardzo zadowolona. I właśnie później, stosując cały czas te produkty, stosowałam sobie też szejki, które uzupełniały mi różne mikroelementy, składniki, witaminy jako posiłek, jako śniadanie i jako kolacja, a także później dołączył jeszcze rewelacyjny błonnik kontrol, który no, wspomaga jelita, wspomaga odchudzanie i też z niego skorzystałam i mam go teraz profilaktycznie właśnie, kiedy chcę się oczyścić, kiedy chcę wprowadzić jeszcze większe odżywianie do moich jelit, które są, pamiętajcie, bardzo ważne, to po prostu korzystam z tego produktu. Mamy jeszcze inne produkty, które wspierają układ nerwowy, które wspierają Twoje samopoczucie psychiczne, jak właśnie Luminate, który zawiera adaptogeny, jak Uplift, który zawiera masę witamin, szczególnie z grupy B. One poprawiają po prostu Twoje samopoczucie, są one w formie napoju i również polecam je do stosowania, są cudowne. Więc kochana, jeżeli Ty jesteś w takim momencie, że jesteś zmęczona, może Twoje samopoczucie czy Twój wygląd Ci się nie podoba, może Twoja skóra, może Twoje włosy nie rosną, może się łamią, może paznokcie się łamią, może, kochana, po prostu czujesz, że coś musisz zrobić, że jesteś tak zmęczona, że musisz się jakoś dobrze odżywić, to wtedy polecam Ci właśnie zacząć od esencji warzywa, owoce, jagody, od szejków, które na start, taki pakiet gold, złoty pakiet, który odżywi Twoje po prostu ciało. Jeżeli potrzebujesz bardziej w kierunku sylwetki, bardziej w kierunku właśnie zrzucenia kilogramów, zrzucenia oponki, to polecam Ci szejki i właśnie nasz błonnik kontrol. To jest pakiet sylwetka. Zapytaj mnie w takim razie o pakiet sylwetka, jeżeli chcesz schudnąć, zapytaj mnie na priv, a jeżeli chcesz lepiej się poczuć, zlikwidować to zmęczenie, odżywić ciało, wyglądać lepiej, mieć efekt takiego glow up, ale od wewnątrz, to zapytaj mnie o pakiet gold, o pakiet złoty na priv. I na czym polega ten program, kochana? Program polega na tym, że jeżeli się zdecydujesz na jakiś pakiet, ja wysyłam Tobie program cały z przepisami, Ty sobie go stosujesz, możesz dodatkowo dołączyć do detoksu holistycznego, jeżeli będziesz miała szejki i wybrane esencje. To mogą być esencje jagodowe, to mogą być kwasy omega albo cały zestaw. To jest obojętne, ale musisz mieć jakieś właśnie kapsułki, żeby ten detoks przechodził dla Ciebie jeszcze łatwiej i jeszcze lepiej. Wszystko to, co powinno się usunąć, żeby zostało usunięte. Także tutaj zachęcam Cię do tego, żeby zrobić sobie ten detoks holistyczny i żeby sobie wziąć, tak dobrać pakiet, żeby mieć właśnie esencję i szejki minimum. Błonnik jest tutaj dodatkowy na detoksie holistycznym i taki detoks, jeżeli program trwa 4 miesiące, to taki detoks możesz sobie zrobić raz w miesiącu na przykład lub 2 razy nawet w miesiącu, bo mamy 2 edycje w miesiącu. Jest tam grupa, jest motywacja, jest wspólne działanie i to jest super. Więc kochana, już wiesz, że ten program jest na 4 miesiące, że masz przepisy proste, że nie liczysz w nim kalorii, tylko po prostu stosujesz te przepisy i patrzysz też na inne osoby w związku z tym, że mamy czaty wsparcia, jak one sobie stosują, jakie posiłki przygotowują i uczysz się drobnych kroków, uczysz się drobnych nawyków żywieniowych. I to jest cała esencja tego programu, że Ty po tym programie wychodzisz i po prostu masz kilka nawyków żywieniowych, które z Tobą zostają i które kontynuujesz sobie. Ja wiele, wiele lat temu właśnie takie nawyki żywieniowe sobie przyjęłam. One są w moim życiu i ja dlatego nie muszę korzystać już z żadnych diet. Ja doskonale już znam swoje ciało, ja potrafię dbać o te połączenia proste tych posiłków i nawet jak zjem sobie kawałek ciasta, to nic się nie dzieje, bo wiem, że na drugi dzień na przykład wypiję sobie szejka i jest rewelacja. Dlatego to są cudowne rzeczy, które mogą Ci w tym pomóc. No i także masz moją opiekę, moje doradztwo, grupę wsparcia, masz przepisy i masz produkty, które Ci ułatwiają sprawę, które Ci po prostu ułatwiają sprawę i to są produkty, te kapsułki mają badania kliniczne, są potwierdzone naukowo, że działają niesamowicie na organizm, więc kochana, wszystko przed Tobą, możesz naprawdę odżywić się, jeżeli czujesz, że każdego dnia tak jakby gasło Twoje światło, tak jakby nie ma tej energii, tak jakby nie czujesz naprawdę w ciele się dobrze, jest oponka, jest nadwaga, może masz jakieś dolegliwości, może masz jakieś na przykład problemy z tarczycą, czy problemy z insulinoopornością. Też mamy takie osoby w programie, które po prostu odżywiają lepiej swoje ciało i uczą się tego, jak mają to zrobić. Dlatego, kochana, serdecznie Cię zapraszam do tego programu. Chyba Ci już wszystko wyjaśniłam. Gdybyś miała pytania, to oczywiście napisz, ale myślę, że tutaj wszystko jest jasne. Jeżeli chcesz poczuć się w kolejnym roku cudownie, mieć wspaniałą sylwetkę, chcesz poczuć zobaczyć lepszą skórę w lustrze, lepszy wygląd, no to kochana, to jest Twoja decyzja. Pakiety zaczynają się od 370 zł miesięcznie. Także wyślę Ci ten pakiet, żebyś zobaczyła, jak to wygląda. No i jeżeli się zdecydujesz i pierwsza rata zostanie opłacona, można zapłacić w ratach, można zapłacić za całość. Jeżeli pierwsza rata zostanie opłacona, to wtedy rozpoczynamy działanie. Dlatego jeżeli chcesz dołączyć, to napisz do mnie na priv po obejrzeniu tego filmiku. Czekam na Twoją wiadomość.